O, dzień dobry. Proszę nie otwierać. Proszę trzymać kamerę, ja będę otwierał, bo to jest do mnie, a nie do ciebie. O. Tak to zmokło. Drogi majorze.
Trzeba, żeby wyschło, położyć w domu.
O, na początku mojego listu chciałabym Cię serdecznie pozdrowić. Proszę o Ciebie powiedzieć bardzo, bardzo zmieniła mi Twoja stara, to bardzo niewyraźne osoba.
Daj ci przeczytam. Daj. Trzymaj kamerę. Drogi majorze, na początku mojego listu chciałbym Ciebie serdecznie pozdrowić. Piszę do Ciebie, ponieważ bardzo zainteresowała mnie Twoja skromna osóbka. Uwielbiam oglądać Twoje nowe filmiki. Mam na imię Katarzyna, mam 29 lat, jestem z Warszawy. O, dynks, denaturat. Mam mokro jak na ciebie patrzę, chcę się z tobą umówić, bo masz fajne żądło. Mieć długiego. Musisz mieć długiego. Jestem na ciebie strasznie napalona, ale oglądają cię nie tylko ja, ale i wszyscy moi znajomi z Big Brothera oraz Hurwinek oraz Krzysiek Pijak.
Krzysiek pijak, ja pijak. Śmiechu warto, Katarzynko.
Dobra, wyrzucaj to. To twoje?
Tam o mnie pisze. Tam o mnie pisze.
To trzeba otworzyć, co tam jeszcze jest. Denaturat wysyłają.
Głośnik. Stary głośnik, widzisz? Nie ma nic tu. Stary głośnik masz. O. A co na pocztówce napisała? Nic nie napisała. Może zaraz zobaczę. Nie, nic nie ma napisanego.
No widzicie, jacy denaturat. No do czyszczenia się przyda.
Paczek do śmietnika niosę.
A poprałem. A jaka fajna fryzurka. No pozdrawiam. Moją kochaną kobietę pozdrawiam. Z Lublina. I przysyłam na niej bujaczka. W policzek jeden i drugi. No na razie, cześć. Mam w dupie ich. Szczury, kurwa. To znęcać się potrafią.
Gówno. Widzicie? Gówno.
A to ten do makijażu jakiś, tak? Cienie czy co to jest? Babskie.
Też. Do makijażu coś. Jakaś damula dla ciebie przysłała.
Adidas.
A ci jakie wtedy w lesie ukradli?
Rozpierdolone.
Nie, czarne.
No.
Całe.
Czarne.
A to nie były, to ja w stanie odzieży.
O. O, rozpierdolone buty. O.
To do wyrzucenia ile tu, o, ile tu kartonów było, kurwa, paczek.
I co, Krzysiek, masz do powiedzenia na temat tej paczki?
Chcę bardzo podziękować dla tego człowieka. Ja z całego serca, że takie rzeczy przysłał. Niech jemu Bóg wynagrodzi. To wszystko. Dziękuję bardzo jemu. A zwłaszcza chciałem podziękować, dziękuję bardzo za to. Bo tu jest gówno. Wiesz co, człowieku, te gówno zjesz sam, będziesz wpierdalać, jak znajdę ciebie. Ja to zatrzymam.
Dzień dobry Państwu, kochani moi. Dziś idę z Domu Pomocy Społecznej. Ładna paczuszka leży przed bramą. Myślałem, że jakiś człowiek akuratnie przysłał mnie konserwy, jakieś tam kiełbaskę, napoje. Wziąłem była jeszcze reklamówka, porwała się do śmietnika, wyrzuciłem. Wziąłem pod pachę, torbę z jedzeniem wziąłem. Wniosłem do domu, wziąłem nóż, otworzyłem. To czytam.
Czytać nie musimy, pokażemy tylko.
Dalej. Otwieram paczkę, wykładam. Takie kartki czyste były pogniecione, ale ja wyprostowałem. Tam dalej jest jeszcze inna sprawa. <clears throat> Teraz chciałem pokazać jego liścik. Tu jego adres.
Nie wiem, czy będzie widać.
Mogę przeczytać.
Nie, za długo będzie czasu.
Nie, ja prędko przeczytam. Siema, polska kurwo. To tam ziebie, ziele, zielinie, gówno możesz zrobić, pizdeczko, bo ty jesteś jeden, a sterkowników A terkoników setki. I tej siły nie pokonasz. A w Boga ta kurwę niebieską wierzą tylko takie niedojebane wyciurny jak ty, a dla całej Warmii i ścierwa z Mazur powinno się uruchomić ponownie polskie obozy koncentracyjne. Jan Paweł II, patron pedofilów i skurwysynów, czyli ciebie, Konon, chyba ukraińskiej dziwki, armiaterki. Szanowni Państwo, kochani moi, mam apel do was, do młodzieży miejscowości Granica. Już jest ten człowiek prawie namierzony. Już ten człowiek jest prawie namierzony u nas. Już niedługo jemu łeb zleci.